Kiedy ktoś mówi Dice Building Game, myślicie o Quarriors albo o Marvel Dice Masters? Jeżeli tak, jeżeli to jest jedyna, jedyne gry, które wam się kojarzą z dice buildingiem, to dzisiaj pokażę wam, jak bardzo się mylicie. Bo ja też się pomyliłem. Cześć, Tomek Dobosz, GambitTV z tej strony. Słuchajcie, to jest Rattlebones. Gra od Rio Grande Games. Rio Grande przysłało mi to do recenzji, za co serdecznie dziękuję. Gra, która zupełnie zmienia pogląd człowieka na to, czym jest gra dice buildingowa, czyli ta o budowaniu kostek. Pokazuje, Rattlebones pokazuje dokładnie, że Quarriors, że Marvel Dice Masters to nie są gry o dice buildingu. To jest dice building w najczystszej niemal postaci. <laughs> Dlaczego? No bo cyrk, który tutaj się dzieje, polega właśnie na budowaniu kości. Jaki cyrk, zapytacie? No ten tutaj, na, na planszy. Bo, bo ta plansza to w zasadzie chyba cyrk. Albo wesołe miasteczko. W każdym razie wygląda jak jedna z tych karnawałowych atrakcji. No to cyrk, czy też wesołe miasteczko przyjechało do miasta. Każdy gracz dostaje trzy małpy, które spierniczyły z klatki. Dostaje też szczura, który też spierniczył z klatki. Szczur jest wskaźnikiem punktów, a małpy są naszymi pionkami. Dalej każdy gracz dostaje trzy sześciościenne wielkie kostki. One są naprawdę duże, duże i ciężkie. Także jak ktoś was napadnie w trakcie gry, to wiecie, nie? I po zapawie, po, po sprawie. Więc mamy trzy kostki, mamy trzy małpy. I w swojej turze gracz rzuca kostką i idzie jedną z wybranych małp o tyle pól, ile wskazał rzut kostką. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I trafiam na jakieś pole. Na pole, które albo jest już narysowane na planszy, albo jest na takiej karcie, którą można sobie wylosować, ich jest więcej i dołożyć do tej planszy, bo normalnie tu są puste, puste miejsca. No i trafiam na takie pole i wykonuję jakąś akcję związaną z tym polem. I czy wam się nie przypomina Monopol? Rzucam, idę, trafiam na pole i coś robię. No prawie, <laughs> prawie. Tyle, że, tyle, że akcję, którą wykonuję na tym polu, to nie jest jakieś tam po prostu weź coś, zrób coś. Ta akcja wiąże się dokładnie z kośćmi, którymi rzucamy. Chodzi o to, że te symbole, które znajdziemy na planszy, znajdziemy również na takich plastikowych kółeczkach.
których jest bardzo, bardzo dużo. <laughs> I teraz, kiedy gracz wejdzie na takie pole dowolne, to ma możliwość wzięcia jednej z kości, którymi rzucał, bo normalnie rzuca się jedną, ale można dwoma, trzema w miarę postępów gry. Bierze kość, dowolną kość, którą rzucał i może wymienić ściankę kości na nową, pokazaną właśnie na tym, na tym, na tym polu. Może wymienić dowolną oprócz ścianki z tym gościem, to jest pan Rattlebone, który tutaj sobie stoi. Wyrzucenie ścianki z Rattlebone'em powoduje, że on sobie idzie, odlicza w tył punkty, aż no, nie dojdzie do zera, bo kiedy dorwie naszego szczura, dowolnego szczura, który gdzieś tam sobie biega, to gra się kończy, a ten, kto ma najwięcej punktów, wygrał. No ale wracając do tego, wyjmujemy sobie kosteczkę, pach i mamy nową. I w trakcie gry będziemy wymieniać coraz więcej fragmentów kości na coraz to inne żetoniki, które będą nam dawały punkty, które będą nam dawały złoto, które będą pozwalały nam przerzucać kości, które będą nam dawały mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy. I trzeba będzie wykombinować tak, żeby zbudować sobie te kostki, bo to jest właśnie, to jest właśnie to budowanie kości. Żeby zbudować te kości w taki sposób, żeby po pierwsze no, móc się jeszcze jakoś poruszać, bo zwykle jest to ważne. Po drugie, aby rzuty tymi kośćmi przynosiły nam jak najwięcej punktów, bo chcemy, aby to nasz szczur był na samym przedzie, kiedy dorwie go pan Rattlebones i zakończy tym samym grę. Budujemy kości z mnóstwa, mnóstwa elementów. No i generalnie mamy już e, takie kości wymienione, rzucimy nimi i wypadnie nam ta nowa ścianka, ta, nie wiem, gwiazdka, pudełko, cokolwiek innego, to wtedy wykonujemy daną akcję. I wtedy dostajemy punkty, wtedy dostajemy złoto, gwiazdki, dostajemy jakieś akcje, poruszamy się ciuchcią. Generalnie zdobywamy, zdobywamy różne punkty, bo, bo w tej grze o to chodzi, żeby zdobywać punkty. I wiecie co, ja wam przyznam, że pierwsze rozgrywki w Rattlebones są dosyć chaotyczne, bo biegamy po tej planszy, nie bardzo kojarzymy, co się dzieje, wymieniamy na potęgę te ścianki, budujemy kostki, które są dziwne, nie działają tak, jakbyśmy chcieli i w ogóle jest jakaś, jakaś straszliwa masakra. Ale później, Kiedy zagramy trzeci, czwarty raz, zauważamy, że pewne rzeczy należy układać na kostkach w odpowiedni sposób, że pewne ścianki trzeba wykorzystywać w taki, a nie inny sposób, żeby to wszystko fajnie działało. I wtedy Rattlebones przestaje być idiotyczną grą o turlaniu kostką i bieganiu w kółko i wkładaniu kolorowych kółeczek. Zaczyna być czymś naprawdę bardzo fajnym. Ty, gościu, ty chcesz nam wmówić, że gra, w której rzuca się kostką i chodzi w kółko tyle, ile wyrzuciła kostka, jest fajna? Naprawdę? To tak, dokładnie taki mam zamiar. I powiem wam dlaczego. Powód jest bardzo prosty. Według mnie Rattlebones to bardzo, bardzo inteligentna gra. Po pierwsze, ona nie udaje. To jest, to jest gra losowa o turlaniu kostkami, o tym, że mamy przejść tyle pól, ile wskazuje nam kostka. Ale pomimo tej dużej losowości, Rattlebones daje nam pewne decyzje, daje nam mechanizmy do mitygowania tej losowości. Pozwala nam budować kostkę w taki sposób, w jaki prawie my tego chcemy. Nie musimy wymieniać ścianek, kiedy wejdziemy na jakieś pole. Możemy to zrobić. Jeżeli dana ścianka pasuje nam do pomysłu, możemy ją wymienić. Co więcej, możemy wskazać, którą ściankę z istniejącej już kostki wymienimy. Co prawda tutaj jest taki mały psztyczek, że trzeba wymieniać to z kostki, którą rzucaliśmy, a nie z jakiejś dowolnej innej, ale myślę, że to ma jakiś sens. Nie zagłębiałem się w to, myślę, że po prostu ma. Tak więc na początku, tak jak mówiłem wcześniej, jest chaos. My nie wiemy, co robimy. My wymieniamy, my rzucamy, my fajnie się bawimy. Ale potem zaczynamy kombinować. I w pewnym momencie może dojść do nas, że stok jest strasznie, straszliwie potężną kartą i strasznie potężną ścianką, która daje mnóstwo punktów, jeżeli, jeżeli dobrze ją obmyślimy i ustawimy. Dojdzie do nas, że pewne kombinacje są lepsze, pewne kombinacje są gorsze. Dojdzie do nas, że losowość to szmata, bo a, miałem kostki czasami zbudowane rewelacyjnie i nie rzucały mi tego, co chciałem. Rattlebones jest bardzo, <laughs> bardzo inteligentną grą, która pod płaszczykiem świetnej zabawy, mnóstwa śmiechu, pięknego, kolorowego wykonania, bo ta gra jest rewelacyjnie zrobiona według mnie. Super karton, świetne grafiki, super kolory, rewelacyjne drewno. Pod tym całym płaszczykiem daje nam bardzo, bardzo fajną decyzyjność.
To jest gra z gatunku głupich, losowych gier. Ona jest tak głupia, że fajna, że świetnie się człowiek przy niej bawi i świetnie człowiek kombinuje, czy już coś wymienić, czy jeszcze zostawić, którą ściankę wywalić, a którą nie. Kupa, kupa świetnej zabawy. No i słuchajcie, tak na szybko, na koniec może te mm, dwa moje odwieczne pytania. Po pierwsze, czy żałowałbym kasy, którą bym miał wydać na, na Rattlebonesa? Chyba nie. Znaczy, nie znalazłem nigdzie Rattlebonesa w polskich sklepach. Nie wiem, ile u nas by kosztował. Za granicą to jest około czterdzieści pięć dolarów, więc przeliczając tak jeden do jednego, to by było jakieś sto siedemdziesiąt złotych. Myślę, że sto siedemdziesiąt, może by mi dał. To jest naprawdę masa fajnych rzeczy. Ładne, ślicznie wykonana. Myślę, że sto siedemdziesiąt, no trochę by mnie kłuło, ale gdzieś pewnie bym to przełknął. Koło sto pięćdziesiąt to na pewno, na pewno jest kwota, którą za Rattlebonesa można spokojnie, spokojnie zapłacić. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, mm, wiecie co, zdając sobie cały czas sprawę z tego, że to jest turlanka, że tutaj turlamy kostkami, chodzimy w kółko i staramy się naprawić losowość, to ja mimo wszystko daję tej grze siedem i pół. siedem i pół, bo bardzo chętnie ją wyciągnę, położę na stół, zagram z dzieciakami, zagram nawet z poważniejszymi graczami, którzy, którzy będą chcieli odpocząć przez chwilę od jakiejś strasznie móżdżącego, nie wiem, Rosenberga, Felda czy czegokolwiek innego, albo od jakiejś strasznie rozbuchanej przygodówki i po prostu będą chcieli sobie poturlać, pochodzić w kółko i dobrze się bawić i dobrze się wyśmiać, bo, bo Rattlebones to naprawdę, naprawdę gwarantuje. No dobra, to na dzisiaj wszystko. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, to jest gdzieś w tym rogu. Komentujcie, bo fajnie, fajnie czytać wasze komentarze. I słuchajcie, jest taka akcja na YouTubie, że tu gdzieś jest taki kciuk w górę i że trzeba go kliknąć. Ta akcja podobno daje niezłe wyniki, więc czujcie się zaproszeni do klikania. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia.